Cześć, z tej strony Łukasz, FizjoTerapia H D. Witamy Was wszystkich serdecznie w kolejnej części z cyklu Sztywne Biodro. Dzisiaj zajmiemy się przywodzicielami i pokażę Wam trzy lub cztery proste ćwiczenia na to, żeby rozluźnić i zmobilizować trochę nasze przywodziciele. Będzie trochę rolowania, będzie trochę rozciągania statycznego i dynamicznego, także zapraszamy do oglądania. Mamy nadzieję, że obejrzeliście dwa poprzednie filmiki, bo bez tego to nie będzie miało sensu. Także. Pierwsze ćwiczenie, jakie chcemy Wam zaproponować, to statyczne rozciąganie przywodzicieli w rozkroku. To łatwe i proste ćwiczenie. Pamiętajcie, żeby robić to w jakimś miejscu, żeby można było o coś się oprzeć, w razie jakby nam się noga ześlizgnęła. Zobaczcie sami. Ważna rzecz, nigdy nie rozciągamy się na, że tak powiem, sucho. Zawsze warto się rozgrzać, warto zrobić jakiś lekki, jak, lekką aktywność fizyczną, żeby te mięśnie były troszkę bardziej ukrwione i bardziej podatne na rozciąganie. Pierwsze ćwiczenie, sami zobaczcie. Do tego celu użyjemy sobie krzesła. Na początku może nie będzie widać, ale chodzi o to, żeby ustawić nogi w rozkroku jak najbardziej możemy. Pamiętajcie, żeby stopy stały równolegle, żeby nie były na zewnątrz, bo wtedy będziemy mieli rozciąganie bardziej grupy kulszowo-goleniowej. Chodzi nam w tym przypadku o długie przywodziciele, długi przywodziciel i przywodziciel <clears throat> i mięsień smukły. Stawiam sobie krzesełko, rozjeżdżam nogi jak najbardziej mogę. Pamiętam o tym, żeby pozycja tułowia była prosta i w takiej pozycji staram się utrzymać trzydzieści sekund. Jeżeli jesteście, jeżeli możecie wykonać to dłużej, to śmiało może być to nawet minuta. Trzymam w tej pozycji po trzydziestu sekundach czy po minucie próbuję złączyć nogi, tak jakbym chciał je zsunąć. Trzymam tak siedem do dziesięciu sekund, rozluźniam i rozsuwam nogi jeszcze mocniej. I tak wygląda to statyczne rozciąganie. Pamiętajcie, żeby nie iść za daleko. Pamiętajcie, żeby powierzchnie, na których stoicie, nie były za bardzo śliskie, żeby nogi się nie rozjechały, bo wtedy może być problem z powrotem. No i zamiast lekkiego rozciągnięcia będziemy mieli dużą kontuzję przywodzicieli. Także to jest pierwsze ćwiczenie, które chcę Wam zaproponować na mięśnie przywodziciele, w tym przypadku długie. Oglądajcie dalej, zaraz będzie na przywodziciele krótkie. Drugie ćwiczenie, jakie chcemy Wam zaproponować, to rozciąganie przywodzicieli krótkich. I do tego celu będziemy używać pozycji w klęku podpartym, przepraszam, w klęku prostym, ale będziemy podpierać się tutaj takim podnóżkiem. W razie jakby nam nogi chciały się mocniej rozjechać, to to mamy zabezpieczenie i Wam też polecamy zawsze mieć coś pod ręką, żeby się móc chwycić, żeby nogi nie rozjechały nam się za mocno, bo tylko chwila dzieli nas od kontuzji, jeżeli mięśnie <clears throat> przywodziciele nie są rozciągnięte, sztywne. Chwila, za daleko pojedziemy i już będzie uszkodzenie. Także pamiętajcie o tym, żeby się wesprzeć. Chodzi o to, żebyśmy weszli w jak największy rozkrok. My zrobimy to na macie. Powierzchnie też muszą być bardziej śliskie. Czasem jest pokazywane to ćwiczenie. My też się kiedyś pokazywaliśmy, żeby zrobić to w klęku, a pod, pod kolana położyć ręczniki. Wtedy nogi mogą się fajnie rozjeżdżać i to też jest bardzo dobre. Ale pamiętajcie o tym, żeby się na czymś wspierać, więc zanim przejdziemy do rozciągania, stawiamy sobie coś tutaj z przodu, opieramy się, pochylamy się i próbujemy jak najmocniej rozjechać kolanami na zewnątrz.
Mój zakres przywodzicieli krótkich nie jest imponujący, więc mam nadzieję, że chociaż trochę kolana widać na zewnątrz, że są, i w tej pozycji staram się utrzymać trzydzieści sekund najmniej, można nawet minutkę, tak jak mówiliśmy, jeżeli ktoś chce dłużej, śmiało można dłużej. Pamiętajcie, żeby robić to powolutku, żeby zwiększać ten zakres bardzo powoli. Szybsze zwiększanie zakresu może spowodować, że wejdziemy w kontuzję, więc nie będziemy mieli z tego żadnego pożytku. Trzymam tak sobie trzydzieści sekund, nic więcej. Później próbuję kolanami ściągnąć nogi do wewnątrz, żeby te przywodziciele na chwilę podziałały. Rozluźniam i znowu wchodzę w rozciąganie. Dla mnie bardzo niemiłe rozciąganie. Przyznam się, że rzadko robię na przywodziciele krótkie, ale po tym filmiku już na pewno to się zmieni i tak spróbujemy trzymać. Także to jest drugie ćwiczenie na rozciąganie przywodzicieli, rozciąganie statyczne. Zaraz przejdziemy do dynamicznego, a później pokażemy Wam lekkie rollowanie. Także oglądajcie. Najmniej przyjemne ćwiczenia mamy już za sobą, czyli rozciąganie statyczne przywodzicieli długich i przywodzicieli krótkich. Teraz przejdźmy do rozciągania dynamicznego. To jest najbardziej przyjemne ćwiczenie. Myślę, że najczęściej będzie wykonywane, bo można je zrobić w każdych warunkach. Ja najczęściej je wykonuję zaraz po bieganiu i też Wam rekomenduję, żeby je robić, jeżeli macie takie aktywności jak bieganie. Jest one bardzo proste. Nogą rozciągającą, rozciąganą w tym przypadku będzie noga lewa, prawa noga będzie nogą podporową, więc stawiam sobie ją w ten sposób. Lewa noga ma być wyprostowana, przód buta do przodu i z tej pozycji próbuję się pochylić na nogę podporową, co powoduje, że automatycznie wewnętrzną stronę uda, czyli tam, gdzie przychodzą mięśnie przywodziciele, mam największe odczucia rozciągania. I możemy tak popracować. Możemy sobie przytrzymać, wtedy efekt rozciągania powinien być od wewnętrznej strony uda, nigdzie z przodu, nigdzie z tyłu, tylko z boku. To gwarantuje nam, że rozciągamy sobie przywodziciele, zarówno krótkie, jak i długie. Jest, tak jak mówię, najbardziej przyjemne. Można poświęcić na to z pięć minut, jeżeli macie. Oczywiście wiadomo, że biegacze nie mają czasu, więc chociaż z minutkę na jedną stronę. Pamiętajmy, że poprzednie dwa ćwiczenia robiliśmy symetrycznie, czyli od razu dwie nogi były poddawane rozciąganiu. Tutaj robimy to z jednej strony, więc po rozluźnianiu lewej nogi musimy przejść i zrobić to samo dla prawej. Na jednej nodze może, mogą być zupełnie inne odczucia niż na drugiej. Może być jedna noga trochę krótsza, jedną nogę możecie bardziej obciążać. Więc jedna tam, gdzie jest bardziej odczuwalne rozciąganie, możecie poświęcić trochę więcej czasu. Pamiętajcie o tym, żeby plecy były proste, stopa żeby była do przodu, kolano w nodze rozciąganej też proste i przesuwamy się na nogę podporową. Tak jak widzicie, można mówić, można rozciągać, jest bardzo przyjemne, nie widać złego grymasu. Pamiętajcie oczywiście, żeby robić to delikatnie. Jak będziecie się rozciągać po bieganiu, to też nie róbcie tego na maksa, czy to w przypadku statycznego rozciągania, czy dynamicznego. Zawsze robimy to delikatnie. Nasze mięśnie już tak dostały w kość podczas treningu, więc <clears throat> bardzo delikatnie, żeby to było miłe, fajne rozciąganie w promieniach słońca w tym przypadku.
I w ten sposób robimy te dynamiczne rozciąganie dla przywodzicieli. Mam nadzieję, że to było pomocne. Teraz przejdziemy do rolowania. Nie jest to najfajniejsza opcja, najfajniejszy mięsień do rolowania, ale jak już powiedzieliśmy, że pokażemy, to Wam pokażemy, także zapraszamy do oglądania. No dobrze, obiecaliśmy, więc pokazujemy. Mianowicie obiecaliśmy rolowanie przywodzicieli, więc je robimy. Możemy skupić się tu bardziej na przywodzicielach krótkich, ale jeżeli wyprostujemy nogę w kolanie, to możemy też popracować na, trochę też na mięśniu smukłym. No tutaj pozycja może być różna dla każdego, nie do końca taka sama, bo będzie nas ograniczał zakres ruchomości, więc jedna osoba zrobi to bardzo ładnie, druga trochę gorzej, a trzecia po prostu tego nie zrobi, będzie miała tak sztywne przywodziciele, ale możemy spróbować to zrobić. Pozycja bardzo zbliżona do takiej pozycji jak pozycji na żabkę. Niektórzy robią takie rozciąganie pozycji na boku. My do tego dodamy jeszcze roller. Musimy pamiętać o tym, żeby w miarę mocno napiąć brzuch, żeby odcinek lędźwiowy nie był u nas mocno przełamany. Używamy rollera zwykłego, piankowego, standardowa średnica. Kładę się i takim ruchem do boku próbuję rozluźnić sobie przywodziciele krótkie. Mogę wejść trochę bliżej w pachwinę. Pamiętajcie, żeby nie robić tego za mocno, żeby to nie było za bardzo bolesne. No, okazuje się, że jest bardzo przyjemne. Dawno tego nie robiłem, a mimo wszystko dalej jest znośne. Także w takiej pozycji pilnuję sobie brzucha, żeby był napięty, żeby nie obciążyć odcinka lędźwiowego i powolutku roluję sobie do boku, żeby trochę popracować na tych przywodzicielach. Jeżeli chcielibyśmy trochę popracować na napiętym mięśniu smukłym, po prostu prostujemy nogę w bok. No to już jest trochę trudniejsze w moim wykonaniu. Maletnice będą miały łatwe. Ogranicza mnie tu też trochę grupa kulszowo-goleniowa, więc na sekundkę się wstrzymam. Pamiętajcie, żeby noga była do przodu, żebyśmy jej nie ciągnęli do góry, bo do góry, bo wtedy będziemy bardziej pracować na mięśniu półścięgnistym, półbłoniastym. Nam zależy, żebyśmy pracowali na mięśniu smukłym. Wchodzimy też trochę na obszerny przyśrodkowy, ale docelowo działamy na przywodzicielach. Tutaj trochę krótkich. Tutaj jeżeli wyprostujemy nogę na przywodzicielu uch, smukłym, no już tam później robi się trochę gorzej. Pamiętajcie, ćwiczenie jest wymagające, nie każdy będzie mógł je wykonać, ale żeby było to metodologicznie, to robimy jedną i drugą nogę, nie zapominamy też o drugiej. To, o czym mówiłem, czyli o tej pozycji na żabkę, musicie pamiętać, żeby ta pozycja wyglądała tak, żebyśmy się nie wyłamywali mocno w odcinku lędźwiowym, bo rozluźnimy sobie przywodziciele, ale troszkę przeciążymy odcinek lędźwiowy, więc w miarę możliwości brzuch napięty, plecy proste Oczywiście nie zawsze uda się utrzymać tą idealną pozycję, także uważajcie. No jest to trudne ćwiczenie, trudne rolowanie, rzadko pewnie wykonywane, ale możecie spróbować. Nie używajcie do tego celu bardzo twardych wałków, raczej klasyczna twardość, wielkość. I chciałbym powiedzieć, że to już wszystko, ale obiecałem Wam, że będzie, że będą trzy lub cztery ćwiczenia na rozciąganie przywodzicieli, więc zapomniałem jeszcze o jednym, więc oglądajcie. Te myślę, że będzie podobało się dla większości, bo będzie można je robić wszędzie. Ok, na zakończenie obiecane ostatnie ćwiczenie dla rozciągania mięśni przywodzicieli. Powinienem zrobić oddzielną kategorię dla tych ćwiczeń, bo to, to ćwiczenie jest takie typowe, które nazywamy <clears throat> ćwiczeniem dla leniuszków. Można leżeć i tak naprawdę nic nie robić, a siła grawitacji pozwala na rozluźnienie tych mięśni. Myślę, że dla części oglądających bardzo się spodoba, także oglądajcie. Muszę się odwrócić do Was tyłem, położyć się na plecy, więc może mnie słabo być słychać, ale spróbujemy Wam powiedzieć. Pamiętajcie, że pośladkami przykładamy się maksymalnie do ściany, nogi trzymamy w górze, także zobaczcie. Nie wiem, czy mnie dobrze widać, mam nadzieję, że mnie trochę dobrze słychać. Co robimy? Stopy do przodu i próbujemy rozjechać mięśnie najmocniej jak możemy i w takiej pozycji staramy się wytrzymać. Tutaj grawitacja robi swoje i mięśnie powoli będą poddawały się rozciąganiu i schodziły coraz niżej. I tak samo trzymam sobie trzydzieści sekund, czterdzieści sekund, można trzymać dłużej, ale możemy to robić tak jak po izometryczną relaksacji mięśni, trzymam czterdzieści pięć sekund, pięćdziesiąt. Po tym czasie próbuję nogi złączyć, trzymam sobie siedem dziesięć sekund w napięciu przywodzicieli, mija siedem sekund, rozluźniam i rozciągam znowu. I w takiej pozycji staram się wytrzymać kolejne czterdzieści sekund do minuty. Powtarzam to pięć cztery razy. Pamiętajcie, żeby nie trzymać za mocno w rozciągnięciu, bo śmiechem, żartem można z tej pozycji nie wrócić, także miejcie kogoś w pobliżu, żeby wam pomógł w razie jakby nogi już nie chciały się złączyć. Robimy cztery pięć razy i kończymy. Mam nadzieję, że trzecia, trzeci odcinek z cyklu Sztywne Biodro pomoże Wam jeszcze bardziej rozluźnić Wasze biodra, pozwoli coraz mocniej otworzyć je. Czujecie coraz bardziej, że są rozluźnione. W następnym odcinku coś nowego, fajnego, także zapraszamy. Zachęcamy też do komentowania naszych filmików. Jeżeli Wam się podobają, to do zostawienia lajka. Subskrybujcie kanał, wpadajcie do nas na YouTube'a. Pozdrawiam Was serdecznie. Fizjoterapia H D.